Siema wam wszystkim. No. Tu ja. No. Jak zauważyliście w ten czas, to ostatnio ja napisałem, że zrobię no jak to odcinek urodzinowy. Dzisiaj ja już mam już 24 lata już. Skończyłem już. No. Robię teraz filmik, ale nie wiem, czy jestem teraz pewny, czy. A. Cały dzień miałem tego znaczy z dobrym humorem. To jestem już starszy. No. I... Kurde, nie wiem, co powiedzieć. No to to, że jestem już stary może. <laughs> Dobra, XD. Słuchajcie. Już mam 24 lata już. Urodziłem się 1996 roku 13 czerwca, ale to nic poza tym, kurde, nie wiem, co teraz powiedzieć. No. Dobra, to tyle. Kończę już. Nie jestem jeszcze przygotowany, ale jeszcze jedno powiem. Że szkoda, że nie mogę zrobić live'a. Mój komputer się zepsuł. Spójrzcie sami. O. To tyle.